Dzisiaj przeprowadzamy próbę obciążeniową mostu. Ta próba ma służyć określeniu nośności tego mostu przy użyciu sprzętu w postaci ciężarówki. Pierwsza próba odbędzie się na ciężarówce pustej, a później będziemy badać ugięcia i odkształcenia przy użyciu tego samego sprzętu, ale pełnego. Teraz zajmujemy się montażem czujników. Jak tylko czujniki będą gotowe, zaczynamy próbę obciążenia. Ponieważ próba jest statyczna, to ciężarówka stanie w określonym punkcie zgodnie z projektem, po środku rozpiętości mostu i będzie robione 5 pomiarów co 15 minut w stałej pozycji ciężarówki na moście, po to, żeby uzyskać niezmienne ugięcie pod danym obciążeniem, czyli tak długo te pomiary są robione, aż różnica między sąsiednimi pomiarami jest normowa, w związku z tym, kiedy to ugięcie już jest stabilne. Później ciężarówka zjeżdża, zostanie napełniona i podobną próbę znowu wykonujemy. Ugięcia, które dotychczas były już mierzone wcześniej, to były ugięcia rzędu 1,3 mm. Tutaj spodziewamy się ugięcia nie więcej niż 1,6 do 2 mm, nie więcej.